Cześć, siemanko, z tej strony Wiktor dwadzieścia osiem. Pole uprawione, a dzik się rozwalił. Tłok, tłok rozsadziło. Tłok jest rozwalony, a pole uprawione. Zaraz, zaraz wam tu pokażę, jak wygląda ten tłok. Tak o. Pękł cały tłok. Jak ktoś by miał na sprzedaż tłok, cylinder, tłok, cylinder i pierścienie na sprzedaż w komplecie, niech napisze w komentarzu do dzika, do dzika S dwieście sześćdziesiąt jeden. Jakby ktoś miał na sprzedaż, to napiszcie w kome-, w komentarzu, jak ktoś by miał takie coś na sprzedaż. Jeszcze raz powiem, tłok, cylinder i pierścienie. Bo poszło wszystko. Wszystko się rozwaliło. Teraz szuk-, siedzimy w domu i szukamy tłok. Szukamy tych rzeczy. I czy ktoś by nie miał na sprzedaż czasami. Bo nie wiem, kto by miał na sprzedaż tu w okolicy. Pytaliśmy się już ludzi tu u nas na wiosce. Nikt nie ma takiego czegoś. Także jak ktoś by miał, to proszę pisać w komentarzu. Na sprzedaż, jak ktoś by miał. Bo pole uprawione jest. Uprawialiśmy. Pole jest uprawione bro-, bronami. Zaczepiliśmy brony, zrobiliśmy n-, na polu. Prze-, przebronowaliśmy na polu i nam poszło. Poszedł cały ten tłok. A musimy rozebrać silnik i zobaczyć, czy, czy nic tam nie wpadło. Pierścienie musimy rozebrać. To wszystko porozbierać teraz musimy cały silnik i zobaczyć, czy jakieś opyłki tam nie wpadły. Przepraszam, bo trochę jestem chory. Także dziękuję za największe zobaczenie i piszcie w komentarzu, czy by ktoś takiego czegoś nie miał. Także dziękuję. Do widzenia i piszcie mi w komentarzu. Cześć, na razie.